Czołem, drogie Ancymony, wkurwiłem się i muszę do was popierdolić przez kilka chwil. Przed chwilą pisałem na fanpage'u i na Twitterze, że wkurwił mnie ogromnie, kurwa, patch do Microsoft Flight Simulator. Kurwa, jest godzina siedemnasta, rozpierdalam się już, kurwa, na kanapie, żeby zagrać, kurwa, w grę, na którą zajebiście długo czekałem, naprawdę w chuj czasu. I dupa, i łatka premierowa dwadzieścia siedem, kurwa, gigabajtów. I co robi normalny człowiek w takiej sytuacji? Kurwa, klika przycisk aktualizuj, czy tam instaluj, kurwa, czeka piętnaście dwadzieścia minut i już po problemie. A co robi, kurwa, mieszkaniec polskiej wsi, zapytacie? Klika, kurwa, no tu myszką akurat ja na padzie, ale klika sobie, kurwa, aktualizuj, daje konsolę w tryb uśpienia i wraca za dwadzieścia, kurwa, godzin. Jak się te dwadzieścia siedem giga, kurwa, zasie w pizdu. Wszędzie, kurwa, pierdolą w Polsce, że internet w naszym kraju jest taki wspaniały, zajebisty, kurwa, lachę robi, kurwa, nawet nic, kurwa, nie trzeba przy nim robić, zapierdala jak wściekły, kurwa, byk. A taki chuj, bo tutaj wszyscy biorą pod uwagę, kurwa, w tych rankingach tylko wielkie miasta, jakieś tam ewentualnie mniejsze miasteczka, ale kurwa żaden chuj pod uwagę nie bierze takich, kurwa, zadupi jak na przykład moje, gdzie mieszka, kurwa, niecałe sześćset ludzi i kurwa internet jest tutaj napędzany, kurwa, węglem, kurwa, przez biegające chomiki, którym parzy się, kurwa, dupę takim rozgrzanym, kurwa, prętem i te chomiki zapierdalają, kurwa, i one napędzają ten skurwiały internet. Odpaliłem sobie teraz speed testa tutaj przed sobą i no, nie będę się już łapał za ten łeb, bo już tak mi głowa boli, kurwa, cały czas się za głowę łapię, patrząc na to, co ja odpierdalam w internecie, więc wystarczy. Prędkość pobierania, proszę Państwa, sześć megabajtów. Taki chuj, nie wiem, jak to jest liczone, ale kurwa, nie wiem, chyba po rosyjsku, kurwa, Putin, kurwa, przesyła te statystyki. Ping piętnaście milisekund, taki chuj, bo w Falloutie na przykład siedemdziesiąt sześć, czy w jakichś tam grach sieciowych yy, ogólnie mam przeważnie zajebiste lagi i jedynie jak jestem gdzieś na mapie sam, samiusieńki, kurwa, zapierdalam jak sarenka, to dopiero wtedy nic mi się tam, kurwa, nie muli i nie laguje. Upload, proszę Państwa, zgadnijcie, ile ja wrzucam jeden film, taki, taką recenzję na dwanaście, czternaście, piętnaście minut.
Nie zgadniecie, nie? Kurwa, trzy godziny, kurwa, cztery godziny, a może i być pięć godzin i kurwa herbatkę ciepłą z cukrem bez cytrynki, kurwa. Kurwa, prędkość uploadu zero przecinek osiemdziesiąt siedem M B, kurwa, łamane na S. To jest, kurwa, internet godny dwudziestego pierwszego wieku, to jest, kurwa, internet godny, kurwa, czasów, kurwa, P R L-u, jak się, kurwa, w meblościance, kurwa, kitrało gdzieś, kurwa, dolary, kurwa, żeby w Peweksie kupić, kurwa, Pegasusa. Ja pierdolę. Poza tym pierdoli się, że internet u nas jest wszędzie, kurwa, światłowody zapierdalają jak krety pod ziemią i kurwa wszystkim się żyje zajebiście w internecie. Taki chuj. Przykładowo, u mnie na wsi są dwie opcje. Albo jest internet radiowy, który jest kurwa z-, ma ceny z dupy i prędkość z pięciu dup, kurwa, obsranych, kurwa, i zaropiałych. Albo internet z L T E. Ja akurat korzystam z T-Mobile'a i z modemu L T E, takiego cztery G, niby powinien mieć zajebisty zasięg, śmigać i tak dalej. Ale niektóre wsie, na przykład jak Grzymalin, są tak położone, że kurwa zasięg internetu jest tutaj z dupy. Wszędzie dookoła macie kurwa lasy, kurwa bunkry, chuje muje, dzikie węże i kurwa teoretycznie powinno być jakieś dziesięć mega. Mam akurat internet mobilny w T-Mobile. Powinno być dziesięć mega, tam może, może trochę mniej, może trochę więcej, a tymczasem kurwa ja mam, no mówiłem wam przed chwilą, <clears throat> sorry, ale kurwa to, to jest tragedia, kurwa. Wszędzie się kurwa pieprzy, jak, jak to jest zajebiście, kurwa, cyfrowa, kurwa, dystrybucja, kurwa, piękna sprawa, jebać pudełka, kurwa, na chuj komu plastik, zaśmiecacie planetę. Co ma kurwa zrobić taki kurwa gracz na wsi jak ja na przykład, skoro kurwa ściąga jedną grę, ten, znowu nawiążę do tego Flight Simulator, kurwa, ściągałem grę dwadzieścia siedem godzin i teraz patch premierowy, premierowy będzie mi się ściągał kurwa tak z osiem dziesięć godzin na sto procent. Pewnie jutro rano dopiero zagram. Rano, po pracy, jak kurwa wrócę o piętnastej do domu. I dlatego kurwa tak strasznie triggeruje mnie, lubię to słowo triggeruje kurwa, bo jestem wiecznie striggerowany. Dlatego tak triggeruje mnie, jak ktoś pierdoli, że kurwa pudełka są niepotrzebne, wyjebmy ten plastik, na chuj wam te kurwa książeczki, karteczki, płyty, pudełka, okładki. Kurwa weź ty sobie się kurwa przeprowadź jeden z drugim na taki wypizdów. Kurwa spróbuj zassać kurwa grę, która waży sto kurwa gigabajtów i jeszcze ma patcha premierowego trzydzieści gigabajtów i kurwa Rozsiądź się po pracy, kurwa, miej, kurwa, bądź zajebany jak dziki osioł po robocie. Chciej, kurwa, rozsiąść się przed konsolą w, w fotelu, żeby się, kurwa, odstresować, pograć. Ni chuja, kurwa, będziesz czekał, kurwa, dwa dni, żeby zagrać w jedną jebaną grę, która chuj wie nawet, czy ci podejdzie. No, nakręciłeś się na nią, więc czekasz, żeby zagrać, bo, kurwa, każdy się pałuje, więc to musi być coś dobrego, no. Kurwa, i jak właśnie słyszę to pierdolenie, że pudełka są niepotrzebne, bo kurwa każdy ma zajebisty internet, to mnie chuj jasny strzela, krew nagła zalewa, bo kurwa nie każdy ma zajebisty internet i chciałbym, żeby sobie to kurwa ludzie w internecie wbili do łba, żeby kurwa nie myśleć wszyscy, tak jak wszyscy, że kurwa u mnie kurwa w mojej Warszawie jest wykurwisty internet, światłowód zapierdala kurwa jak struś kurwa pędzi wiatr, więc wszyscy pewnie taki mają i ściągają gry kurwa w pięć sekund kurwa za pstryknięciem palca. Nie wszędzie tak jest i wątpię, że to się zmieni, bo ja na przykład od czterech lat walczę o to, żeby na tym wypizdowie ktoś położył światłowód i jak na razie mi się nie udaje ta walka. Jestem kurwa wynoszony na tarczy, kurwa z dzidą w dupie. Cymony, to jest taki film z dupy, nagrywam go wkurwiony, bo miałem sobie pograć po pracy, a kurwa siedzę przed kompem, oglądam jakieś bzdury, żeby kurwa L T E internetu kurwa nie mulić, żeby on sobie tam chodził w konsola, żeby chodziła w trybie uśpienia, żeby ta gra się ściągnęła, żebym sobie mógł kurwa jutro chociaż po pracy w to zagrać, bo mnie chuj jasny strzeli. Więc kurwa, jak piszecie komuś, o kurwa, kup se cyfrówkę, wygodniej jest. Taki chuj jest wygodniej, kurwa. Ja wolę włożyć płytę i zagrać sobie, niż kurwa czekać, aż mi się ściągnie kurwa sto giga, później jakieś pacze, chuje, muje, dzikie węże, a później się okaże, że internetu nie ma, kurwa, gra jest kurwa nastawiona na always online, kurwa, i chuj w dupę. Dlatego to mnie trochę na Xboxie wkurwia, ale o tym może opowiem innym razem, bo Series X ma jednak wady i widzę je dopiero teraz po czasie, jak <clears throat> trochę już na nim pograłem. Więc sorry za ten wywód z dupy, ale musiałem po prostu się kurwa pożalić, pomarudzić. Teraz wracam kurwa do patrzenia w ekran, oglądania screenów kurwa na Twitterze z Microsoft Flight Simulator i będę sobie kurwa śnił o tym, że jutro ja będę zapierdalał awionetką kurwa nad tym pierdolonym Grzymalinem. Trzymajcie się, Ancymony, mówił do was wulgarny sracz z internetem z dupy. Yo.